Cześć, z tej strony Zdrapkowe Małżeństwo, czyli i Przemek.
Kinga?
E, dzisiaj mamy nietypowy filmik, ponieważ mamy wymianę zdrapkową.
Tak, ta wymiana jest z Eweliną z kanału Beauty Świat, którą serdecznie pozdrawiamy. No i zobaczymy, co Ewelina nam przygotowała. Z tego co pamiętam, umówiliśmy się na wymianę zdrapek za trzydzieści pięć złotych, więc na pewno w paczce będzie coś ciekawego. Nie przedłużając, otwieramy paczkę, zobaczymy, co tam jest. Ja zawsze tak potrafię otwierać. Ok. Dobra, to wszystko. I mamy tak, Grześki. Mój mąż na pewno się bardzo ucieszy,
No będę musiał zjeść, trudno, poświęcę się.
bo mój mąż jest bardzo dużym fanem wszelkiego rodzaju batoników, także dzięki bardzo. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze kisielki. O, no to pomarańcza marakuja jest moja, kiwi jest twoje. Wszystko jest w ogóle już rozdzielone od razu.
Na pół podzielone, elegancko.
Dobra, mamy tutaj zdrapeczki. O, super, od razu mamy też drapaki, <laughs> bo nam się już skończyły, <laughs> więc od razu się przydadzą. I zobaczmy, co tutaj mamy za e, zdrapki. Mamy tak, boom siedem siedem siedem. Liścik sobie zostawimy na za chwilę. Mamy jeszcze szalone zakupy. Kocham zdrapki. O, ale w tej wersji jeszcze, w tej wersji jeszcze nie widzieliśmy.
Takiego jeszcze nie mieliśmy, no.
Fajnie. Białe złoto. E, krzyżówka za trzy złote. Super Wabank, Happy siedem, czarny koń i czarny kot. Tak czarno nam się tutaj zrobiło.
Mhm, końcówka.
Dobra, e, i zobaczmy, co tutaj Ewelina nam napisała. E, Hej Kingo i Przemku, dziękuję Wam za naszą wymianę i że zdecydowaliście się do mnie odezwać. Jesteście super sympatyczną parą i życzę Wam rozwoju Waszego kanału i dalszych sukcesów. Życzę powodzenia w zdrapkach ode mnie i na Wasze dalsze drapingi. Pozdrawiam ciepło, Ewelina z kanału Beauty Świat. Dziękujemy Ci bardzo, Ewelinko, jest nam bardzo miło. Mam nadzieję, że te wszystkie zdrapki, które nam przysłałaś, będą wygrane.
I odwrotnie też, które my wysłaliśmy, też będą wygrane.
Na pewno w opisie podamy Wam od razu link do filmiku u Eweliny. Właśnie z naszej wymiany. Koniecznie do niej zajrzyjcie, zostawcie łapki w górę. No a my co? A my się zabieramy do drapania.
Najpierw musimy to jakoś podzielić. Dzielimy to kwotowo, ilościowo. Na pewno krzyżówka jest twoja, tyle wiem. A co dalej?
Zobaczymy, jak będzie po, po kolei. Czarny, zaczniemy sobie od tych najmniejszych. Od czarnego kota. Trzeba sobie trochę przybliżyć.
To co? Ja trzy i ty trzy. Po pół.
Dobra, to ja trzy z góry może.
Co tu mamy? Mamy dwieście złotych na początek. Mamy trzynaście tysięcy. O Jezus, jakie wielkie kwoty. I mamy drugie dwieście. Wow.
Dobra.
No dawaj.
No to zobaczymy dalej. cztery złote. pięćdziesiąt. No i co? Jedynie dwieście nas uratuje.
No, będzie dwieście.
O, będzie dobrze.
O, siedem.
A, siedem.
No nic.
Niestety puste.
Dobra, to patrzymy na czarnego konia.
Jak czarne to czarne. Ty góra, ja dół.
Ja góra, ty dół. Zobaczymy, co tutaj będzie. Tutaj szukamy podkowy albo e, pucharu, a mamy podium, mamy banknot, parasol, kotylion i kapelusz.
Dobra. No to sprawdźmy dalej. Siodło. Czapka. Słońce. Okulary i ostatnia nadzieja, księżyc.
No to niestety także puste.
To dobrze, jak w małych nominałach pusto, to w dużych środkujemy. Ja wierzę w to.
Dobra, happy siedem. E, to ja sobie górę drapię, czyli pierwszą liczbę mam dwadzieścia cztery i górę, czyli dziewiętnaście, trzydzieści, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, czyli klasycznie wszystko, co jest obok.
No to dalej. dwadzieścia trzy, no czyli już wygraliśmy.
O, czyli jest wygrana.
No fajnie, dobra, bonus.
Woohoo!
Będzie podkowa?
O, słońce.
Słońce. No ale dobra, patrzymy dalej.
No dobra.
dwadzieścia sześć, piętnaście, czternaście i trzynaście. No dobra, to sprawdźmy, co się kryje pod tą wygraną.
Dwa złote. Zawsze coś. Odkładamy na kupkę wygranych. I lecimy dalej. Tutaj teraz przed nami wabank. No to patrzymy tak. Naszą liczbą jest dwadzieścia cztery. I szukamy dwadzieścia cztery, a mamy szesnaście, trzydzieści i trzynaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście i klasyczny obok, czyli dwadzieścia pięć.
No to sprawdzamy dalej. Mamy piętnaście, dwadzieścia trzy obok, jedenaście, czternaście.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia i ostatnie dwanaście.
No to niestety tutaj nic. Krzyżóweczka. To będzie akurat w miarę szybko, to może nie będziemy wydrapywać wcześniej. Najwyżej przyspieszymy. Jest niestety krzyżówka jest pusta. Mamy dwa słowa, jest to słowo soda i jest to słowo villas. Więc niestety krzyżówka też jest pusta. Dobra, to teraz przed nami białe złoto. I tak, ja sobie sprawdzę dwie liczby. osiemnaście i szesnaście szukam.
Czyli będzie siedemnaście,
Ale już tak nie wywołuj wilka z lasu.
pięć i piętnaście, ale blisko. Dobra. To od razu mnożnik, a co? Raz jeden, siedemnaście i trzydzieści jeden. Sprawdzamy dalej. czternaście, dwadzieścia jeden, osiem, dwadzieścia osiem, I jedenaście.
Czyli niestety też pusto. Dobra, kocham zdrapki. W tej wersji jeszcze nie mieliśmy, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Oczywiście my chcielibyśmy znaleźć serduszko, ale
Raz nam się udało.
dobra, mamy dwadzieścia cztery i osiem. siedem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa i trzy. A może byś sprawdził, jakie są najpierw liczby?
Ale właśnie chcę temu zaskoczenie. cztery, trzydzieści, jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy.
Jeszcze są dwie liczby.
No. dwanaście i osiemnaście. siedemnaście, no czyli osiemnastka była blisko. I dwadzieścia dziewięć, w której też nic nie ma.
Szalone zakupy. W bonusie pierwszym mamy kufer. A szukamy trzydzieści, trzydzieści dwa, trzy i dwadzieścia dwa. No to patrzymy, co tu jest. trzydzieści sześć, jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem i dwadzieścia.
No to sprawdźmy bonusik drugi. Świnka, czyli też nic. trzydzieści dziewięć, osiemnaście, trzydzieści jeden, jedenaście. Chyba w każdej krzyżówce się pojawia jedenaście. W każdej y, zdrapce. I cztery.
Czyli też pusto.
Tak.
Okej, i zostały nam już tylko Boom siedem siedem siedem, którym jeszcze ani razu nie wygraliśmy. Więc no cóż, zobaczymy, co nam przyniesie. Szukamy oczywiście siódemki. No i chyba weźmiemy nasz, będzie łatwiej zdrapywać. Mamy pierścionek, podkowę i monety, koniczyna, pomarańcza, gwiazda, bank, diament, cytryna, bank, serce, truskawka, korona, złoto, winogrono, jabłko, pierścionek i arbuz, serce, monety i korona.
O, mamy siódemkę.
Uuu, super!
Jest jabłko, arbuz, siódemka. Dobra, co dalej? Gwiazda, złoto, banany. Pik, diament i worek. Wiśnia, pik, ananas. Podkowa, cytryna, banknot. Garnet, banan, winogrono. Nie, truskawka. Dobra, pomyliłem się. Koniczyna, wiśnia i pomarańcza. To sprawdźmy.
Tak owocowo. dziesięć złotych, czyli zwrocik.
To podsumowując, dzisiaj za otrzymane zdrapki za trzydzieści pięć złotych
Niestety przegranych było tyle, czyli dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy złote, tak.
trzy. A e, wygrane to dwanaście złotych z dwóch zdrapeczek, czyli z Boom siedem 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 dziesięć złotych i z Happy siedem e, dwa złote.
Więc no nie, niestety to były tylko zwroty, ale i tak fajnie było podrapać coś z innego miasta.
Można by powiedzieć, że z drugiego końca Polski.
Tak, bo Ewelina jest z Iławy, także pozdrawiam serdecznie Iławę. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za tą wymianę. Mamy nadzieję, że nasze zdrapki też się sprawdzą i że w ogóle będzie w nich główna wygrana. Także zobaczymy, jak będzie. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli chcielibyście się z nami wymienić, to napiszcie koniecznie do nas maila. Na pewno coś tam ustalimy i będziemy się wymieniać. W takim razie do następnego razu. Trzymajcie się, pa!